Kochani, kochani, właśnie <laughs> wy, wysprzątałam swój telefon. Teraz mam tak dużo, ale wiecie, nie będę, nie zagaduję Was aż, aż tak bardzo. Ale widzę, oglądając te filmiki, jak wymasowałam sobie głowę za wszystkie czasy. Słuchajcie, po co mi masaże? Zobaczcie, i ja tak, ani make-upu, ani nic. Świeżo z sypialni, wasza Ritta do Was tutaj mówi. I zobaczcie, mi do szczęścia ani niepotrzebny make-up, ani masaże. No oczywiście, że masaże, ale takie sama sobie wymasowuję wszystko, więc... A już głównie sobie dzisiaj widzieliście, jak sobie włosy wymasowałam, ale ponoć takie masaże są bardzo zdrowe, bardzo dobre. Także polecam, polecam masaże głowy, bo czuję, że na mózg mi to dobrze działa. <laughs> Z samego rana, piątek, dwudziestego trzeciego maj, a ja taka szczęśliwa, kurczę, no to słuchajcie, to weekendzik, chociaż powiem Wam, że jest takie powiedzenie, bo moja mama jest specjalistką od powiedzeń, że jak się w piątek śmiejecie, to w niedzielę płaczecie. Więc słuchajcie, no nie wiem, nie wiem, zobaczymy, czy ja w niedzielę nie będę płakała, bo wiecie, u mnie też się zdarzają dni, <laughs> oczywiście, że się zdarzają dni, kiedy jestem wkurzona, mam tak zwanego wkurwa, yy, kiedy yy, no nie chce mi się w ogóle ani gadać, nic mi się nie chce, mam albo lenia, ani nawet nie chce mi się podróżować. W ogóle teraz nie chce mi się podróżować w takim sensie, żeby gdzieś pakować i jechać gdzieś daleko, to to jest ostatnie, co by mi się chciało. Teraz chce mi się dobrze zjeść, głównie szparagi, bo ja mieszkam w Dolnej Saksonii w Niemczech, jak wiecie, a to jest po prostu, to jest rejon taki szparagowy, stąd wywodzą się najlepsze białe szparagi. Zielone też, bo oni też się specjalizują w zielonych szparagach, ale te zielone szparagi są dłużej. Zielone szparagi są takie bardziej normalne dla mnie niż te białe, bo te białe to tak jak taki najlepszy na świecie kalafior, taki wiecie, świeżutki, chrupki, no wiecie o co chodzi, jak nie znacie szparagów białów, białych. I ja po prostu w tych szparagach tu wszyscy, większość osób, chociaż mój Folker wcale nie przepada za szparagami, ale ja, słuchajcie, uwielbiam, tak jak uwielbiam kalafior, uwielbiam rzodkiewkę młodą, uwielbiam, e, no co jeszcze?
Wiecie, truskawki, czereśnie, już zaczęły się pokazywać czereśnie. Truskawki to już dawno, bo zawsze do, do obiadu z, ze szparagami białymi zawsze pasuje deser na bazie truskawek. Wiecie, jogurt, możecie zwykły jogurt pokroić, wkroić do tego truskawki i macie super fajny deserek po obiedzie, bo wiecie, że na deser to zawsze jest miejsce w, w żołądku. E, a widzicie, coś jeszcze miałam wam powiedzieć, ale zapomniałam. A, już wiem, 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 bo kiedyś taki chłopaczek przyjechał, chłopak trzydzieści lat, przyjechał ze Stanów, z polskiej rodziny, no i ojciec do niego dzwoni i mówi, słuchaj, bo on tak w tym czasie przyjechał, a czy ty już jadłeś świeże kartofle z siadłym mlekiem? I on do tego tak, wiecie, o co ojcu chodzi, wiecie, to już inna generacja. Nie dość, że chłopak w Stanach mieszka, przyjeżdża do Polski, no to jeszcze ojciec jakieś dziwne pytania zadaje. No i on mówi, nie tato, po co mi takie rzeczy? Zawsze jem świeże, bo dla niego świeże ziemniaki, e, no to dla niego, wiecie, że takie ziemniaki nie stare, że powiedzmy jak ugotujecie te ziemniaki, no to za dwa dni one już są już stare, nie? Świeże to dla niego stricte takie ziemniaki zaraz po ugotowaniu. I on sobie myśli, a co jest fajnego w jedzeniu takich ziemniaków z jakimś kefirem, prawda? No ale wiecie, generacja ludzi, tych starszych, nawet ja pamiętam, chociaż ja tak też w tym takiego smaku nie widzę, jak mój tata czy moja mama. Świeże ziemniaki z siadłym mlekiem, wiecie o co chodzi. Albo co my jeszcze, co w Polsce mamy, młodą kapustkę. Też młodą kapustkę, taką, wiecie, zupę z młodej kapusty. Ja jako dziecko to tego nie cierpiałam, ale teraz, uuu, teraz to ja bym to chętnie zjadła. To jest ziemniaki z, z siadłym mlekiem, no to może mniej, może w Polsce to ma inny wydźwięk, bo tutaj to, no nie wiem, wolę, wolę szparagi. Wolę, wolę szparagi. No i to takie, wiecie, taki, tak mi się właśnie przypomniało. A propos tego, dla, dlaczego Niemcy tutaj tak szaleją za szparagami, bo mniej więcej mają taki sentyment jak Polacy do młodej kapusty, czy do, wiecie, albo jakichś tam gołąbków z młodej kapusty. Też w Polsce się to robi, jak pojawia się właśnie ta młoda kapusta, czy pierwsze pomidory, takie, wiecie, takie z działki, czy, no wiecie, takie nowaliki pierwsze, więc tutaj w Niemczech jest ogromny nacisk na te białe szparagi, zwłaszcza w Dolnej Saksonii, tu gdzie ja mieszkam, bo w innych częściach Niemiec też oni tam to robią, ale to nie ma tego wydźwięku, co tutaj, bo tutaj, słuchajcie, to jest na takiej zasadzie, że tutaj są ustawiane namioty takie, w których się je, wiecie, takie ogromne namioty, w których na przykład w Polsce robione są wesela w plenerze, wiecie o co chodzi. I podjeżdżają auta, autokary z Niemcami z różnych stron Niemiec, z Bawarii, ze Stuttgartu, wiecie, z tych części Niemiec, które mają tutaj dosyć daleko. To są, to są wycieczki robione po to tylko, żeby właśnie jeść te szparagi. Oczywiście oni gdzieś tam potem jeszcze jadą zwiedzić na przykład piękny Bremen czy Hamburg, jak ktoś jest z dołu. Tak jak ci z, gó- z, z góry, czyli ja mieszkam na górze, na północy Niemiec, jak gdyby góra to jest tutaj. Jadę na dół, żeby też tam zwiedzić, bo tam w, w ogóle uwielbiam, ja, ja uwielbiam góry, Alpy. Garmisch-Partenkirchen to jest ta miejscowość, w której ja najczęściej przebywam. Uwielbiam te wjazdy na Zugspitze. Ja już tam byłam, ale kiedyś nie kręciłam tych filmików, więc yy, myślę, że a to jest warte do pokazania. Te wszystkie zameczki, tam gdzie ten Ludwik czternasty działał, wiecie, ten taki, wiecie, wiecie o co chodzi. A jak nie wiecie, to ja wam opowiem, bo to jest w ogóle, ja widziałam też dużo Polaków, którzy tam jeżdżą, którzy są tak zachwyceni południem Niemiec, bo jest piękne. Jest głównie piękne właśnie Alpy, Garmisch-Partenkirchen, Monachium. Ja tak za bardzo tego Stuttgartu nie lubię, bo mi się zawsze ten Stuttgart tak kojarzył z czymś takim mało rozwiniętym w porównaniu tutaj do tych części czy do Monachium. Ale chyba się mylę, muszę jechać jeszcze raz do Stuttgartu, zwłaszcza że my mamy tam rodzinę w tym Stuttgarcie i jeszcze raz spojrzeć na ten Stuttgart takim okiem, wiecie, innym okiem turystki, bo jak my tam byliśmy, to właściwie rodzinnie. Ciocia nasza, mojego Folkera, jest aktorką, ale w teatrze. No to już jest emerytką, więc już chyba jeszcze tam gra, ale wiecie, takie role dla starszych osób. Więc my właściwie, ja pamiętam, że w Stuttgarcie byłam tam, oni mają, oni mają fabrykę Mercedesa i my byliśmy z kimś, z jakimś pracownikiem, znaczy z kuzynem, który jest pracownikiem Mercedesa tutaj w Bremen i tam byliśmy właśnie w tej fabryce, no nie wiem, no wiecie, ja, ja się tak autami za bardzo nie interesuję, chociaż lubię dobre auta, ale nie aż tak interesuję jak oni, jak moja, jak moja rodzinka. E, co jeszcze w Stuttgarcie? A tak generalnie Stuttgart, e, mm, no nie wiem, nie wiem, muszę pojechać i jeszcze raz zobaczyć, bo jeśli chodzi o Monachium, no to wiecie, zapiera dech w piersiach. Ja lubię też Frankfurt nad Menem. Ja lubię, no w ogóle uwielbiam, uwielbiam Niemcy, uwielbiam Niemcy. Ja bywałam też w Austrii, no, no tak wiecie, Wiedeń uwielbiam, jest piękny, ale Ja lu- lubię Wiedeń, bo tam po niemiecku można mówić. I lubię Südtirol, to jest we Włoszech, ale zaraz przy granicy austriackiej. I wiecie, że tam ci Włosi mówią po niemiecku? Po prostu to jest niebywałe. Lubię te kraje, gdzie mogę sobie spokojnie pogadać po niemiecku, bo wtedy czuję się jak ryba w wodzie. A, wy jeszcze mi tutaj mówicie, że ja po niemiecku nie mówię, że w ogóle jaki mój niemiecki jest fatalny. Wiecie, ja się nie staram, jak ja mówię, jak ja vlog, vloguję do was po polsku, to naprawdę <laughs> pracują w moim mózgu chyba wszystkie zwoje mózgowe, żeby wyrażać się po polsku i tak nie to, że wyrażać, bo ja znam polski, ale żeby powiedzieć to, co chcę wam powiedzieć i żeby to było, żeby to miało sens, o, żeby to ubrać ładnie w słowa, żeby wam opowiedzieć to z ciekawością. I wtedy mój mózg jest tak nastawiony na te polskie myślenie, że ja automatycznie zdania po niemiecku mówię już do Folkera tak bardzo dziwnie, bo ja to zauważyłam też. Mój niemiecki nie jest perfekcyjny, bo ja nigdy do tego nie dążyłam, żeby on był perfekcyjny, bo ja w pewnym momencie ujrzałam Vorteile tego, czyli pozytywy tego, żeby on nie był taki perfekcyjny, bo ja znam Polki, które perfekcyjnie mówią po niemiecku, starają się bardzo, fo- fonetycznie, wiecie, akcent świetny mają i w ogóle, ale w mojej pracy ja nie mogę, <laughs> znaczy moim zdaniem nie, nie jest to konieczne, ponieważ wiecie, ja zawsze mogę powiedzieć, ojej, nie zrozumiałam, albo och, powtórz to jeszcze raz, wtedy zyskuję na czasie, ale to kiedyś Wam o tym opowiem. Mój niemiecki jest na tyle dobry, że ja nie mam żadnego problemu z kimkolwiek się skomunikować, cokolwiek zrozumieć. I mm, wiadomo, że e, no, ja nie jestem perfekcjonistką. Ja nie jestem perfekcjonistką. Ja mam siostry, które, dwie siostry, które są perfekcjonistkami, bo one dążą do tego, ale one są, wiecie, zestresowane. One nie są, no, ja może ze względu na to, że mój znak zodiaku jest bliźniak, a bliźniak nigdy nie będzie perfekcjonistą, ale on tyle osiąga przez to. Mi nie jest potrzebna perfekcyjna znajomość języka, żebym ja osiągnęła, co bym chciała. Uwierzcie mi, bo perfekcjonizm wcale nie jest dobrą cechą. Ja tak uważam. No chyba że macie inaczej. Macie inne zdanie na ten temat. Więc e, mój niemiecki jest na tyle dobry, że ja mam pracę marzeń, pracę, którą uwielbiam. E, ja ją uwielbiam. W sektorze medycznym, który uwielbiam. E, męża Niemca, z którym dogaduję się <laughs> No wiecie, czasami się i nie dogaduję, ale tu nie chodzi o perfekcjonizm mojego języka niemieckiego. No, także e, nie piszcie mi o znajomości mojego języka, bo wy nie wiecie, jak ja w pracy posługuję się tym językiem. A to, jak ja czasami mówię do Folkera, no to to jest też w dużej mierze spowodowane tym, że jak ja mówię po polsku i vloguję, raz, że vloguję, to już jestem na, na innych, wiecie, na innych resorach, bo ja teraz jak pójdę pić kawkę, to też nie będę tak jak teraz vloguję. Sami wiecie, jak się vloguje, to no jest się, no próbuje się ten entuzjazm taki znaleźć i wiecie, ale to, to nawet nie chodzi o vlogowanie, tak jak w, nawet jak rozmawiam z koleżanką i za chwilę koleżanka pójdzie i ja sobie piję sama kawkę, to też jestem inna, prawda? To już jestem taka bardziej wyciszona. O, teraz jestem taka pobudzona, że tak powiem. A jak człowiek jest pobudzony, to też tak na inaczej działa niż człowiek taki wyciszony, prawda? I o, to właśnie o to chodzi. I jak ja tak, wiecie, tutaj chcę wam powiedzieć, a tutaj jeszcze z Folkerem tam pytam się go po niemiecku o coś, no to rzeczywiście te zdania wychodzą takie dziwne, bo też tak sobie myślę, o Jezus, jak ja powiedziałam. Czemu ja tak powiedziałam? No ale widocznie jest jakiś powód, skoro tak powiedziałam, a nie inaczej. I e, nie piszcie mi, że mój niemiecki jest taki, a nie inny, bo mój niemiecki jest wystarczający dla mnie. A jak wy chcecie mieć dobry język i jak lubicie perfekcjonizm, no to się cieszcie. To jest wasze życie i wam to jest do czegoś potrzebne. Moje życie jest takie, że ja nie muszę go wiązać z żadnym perfekcjonizmem, ani jeśli chodzi o sprzątanie, ani jeśli chodzi o, e, o języki, ani jeśli chodzi o cokolwiek. Ja żyję na luzie, bo uważam, że ten luz daje mi dużo. Po prostu ja bardzo lubię luz, dobrą zabawę, być y, taka, wiecie, o, ostatnio bardzo często słyszę na polskich YouTubach takie słowo bajlando, że wiecie, coś tam się, coś tam trzeba zrobić, czego się nie chce zrobić i potem jest bajlando, prawda? Często słyszę to słowo bajlando, no, takie właśnie. I moje życie to takie bajlando, wiecie, że, bo ona mi sprawia najbardziej, naj, najwięcej radości. Takie właśnie życie, gdzie nie, ani nie muszę się mierzyć z perfekcjonizmem, i, a radzę sobie, radzę sobie ze wszystkim najlepiej, jak się da. No, wiadomo, że nigdy nie jest perfekcyjnie i nigdy nie jest, wiecie, tak jak y, Zawsze tip-top, o tak chcę powiedzieć. No bo to życie, życie jest różne. Raz na górze, jak to jest, raz na wozie, raz pod wozem, jakoś tak to się mówi. I jeszcze chciałam jeden temat z wami poruszyć, ale jaki? To już zapomniałam. Dobra, już wstaję, bo już mi się kawki chce, już jestem zmęczona <laughs> tym gadaniem do was. Ale myślę, że napiszcie mi, czy wam się takie vlogi podobają z sypialni, takie moje przemyślenia. Pozdrawiam was, kochani. Zaczyna słoneczko wychodzić i tak godzina będzie dziesiąta, to myślę, że już będzie fajnie, ale nocka była chłodna, poczułam ją nawet. Już widzicie, już nawet już energia ze mnie schodzi. <laughs> Za dużo się nagadałam do was. A napiszcie mi, czy takie vlogi z sypialni, takie moje pogaduchy wam, wy, was bawią w jakiś tam sposób. Czy lubicie to? Napiszcie mi. A jak lubicie, to dajcie przynajmniej znak y, kciukiem w górę. Komentujcie, koniecznie komentujcie. Tylko wiecie, tak? O, komentarze muszą być na wysokich wibracjach. Nie piszcie mi już o tym, co ja wam powiedziałam, czego, bo to nie ma sensu. To w ogóle nie ma sensu taki, taki komentarz. Kompletnie. Komentarze oceniające ludzi, oceniające jakąkolwiek waszą znajomość, czegokolwiek, nie mają sensu, bo człowiek jest kim, kim jest. Jeśli lubicie moje vlogi, was serdecznie zapraszam. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Ja nie mam nic przeciwko temu, ale jeśli komentujecie, to komentujcie tak, żeby, o, żeby nawiązała się jakaś e, konwersacja między mną a wami. A ja bardzo chętnie z wami pogadam na różne tematy. Pozdrawiam.